Więc witamy Państwa serdecznie na bazy numer 1. Trzy osoby mamy dzisiaj do oczyszczenia. I no dwie do oczyszczenia i jedna do laboratorium osoba. 9 cywilizacji przybyło przyglądać się temu. Zapraszamy. To jest tak. Pierwsza Agnieszka, hasło nowe życie. Następny był oczyszczony tylko do laboratorium. To jest Adam, hasło Anna. I ostatni jest Piotr, hasło Paweł. Zapraszamy Agnieszkę. A G N
A, G, N, I, E, S, Z, K, A.
I E S Z K A.
Okay, das ist ein <clears throat> pinker Planet.
Planeta koloru pink się ukazała.
Der ist positiv, negativ, neutral.
Wszystko tam jest pozytywne, neutralne, negatywne.
Und von unserer Galaxis sind das 11 weiter.
11 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym. I zaczynają.
Kristalltisch, da ist fast schon die Hälfte geschwächt.
No mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty. Zaczynają od głowy.
Auf der rechten Seite liegt ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt Stress und Probleme machen.
Program ruchomy ma. Stres i problemy tworzy ten program.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll so eine Unzufriedenheit verursachen.
Program zaczął się włączać. No i stwarza ten program niezadowolenie w tej osobie.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger Chip,
Trójkąt ściągnięty.
der ist aktiv und das soll halt einfach verursachen, dass das sich sehr, ja, ihre Meinung ist immer die richtige, also dass der andere Meinungen nicht akzeptiert so.
Aktywny. Ten program stwarza, że ta osoba czuje się zawsze, że jest przy prawdzie albo no, ma to ostatnie słowo, o, coś takiego.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der probiert sich Gerade anzuschalten.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Es soll dann die Genetikfehler unterstützen.
No, niszczy genetykę.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann eine Art Migräne verursachen.
No i stwarza bóle głowy, migrenę.
Dann ist nochmal ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der linken Augenhöhle ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewego oczodołu ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Nacken zwischen den Wirbel liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego ramienia ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Das soll dann die Muskulatur im Rücken verspannen.
No i zakwasza muskulaturę na plecach.
Bis vor zu den Finger. Auf der rechten Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawej dłoni ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
Das hat ja mit dem Spiel.
Zakłóca relacje międzyludzkie.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Magen, auf dem Magen ist ein ovaler Chip.
Owalny chip żołądka ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
In der linken Hüfte, da ist noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewego stawu biodrowego ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Oberschenkel sind frei.
Są na nogach.
Knie sind frei.
Do kolan nie ma nic.
Auf der rechten Seite, auf der Fußsohle, da liegt noch ein dreieckiger Chip.
Z prawej stopy trójkąt ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma, jak się włącza, to bolą stopy, stwarza ból stóp.
Und das hat eine verkehrte Fußstellung. Okay. <clears throat> Raphael schaut nochmal drüber.
I Rafael teraz przegląd robi jeszcze raz, dogłębny.
Nee, er hat nichts mehr gefunden.
Pościągane wszystko, nie ma nic. Teraz jest aura przeglądana.
Schauen wir die Aura an. <clears throat> Die Aura ist ja mehr von innen angegriffen wie von außen.
No od wewnątrz jest zniszczona aura, z zewnątrz lżej, ale lepiej wygląda. Znaczy, że te chipy przeniosła programy ze sobą.
Jetzt ist sie wieder komplett, die Aura.
Dużo przeniosła ze sobą z poprzednich istnień i aura już jest skompletowana, złota energia zrobiła.
Jetzt kriegt sie noch den Planetenschutz wieder.
I teraz ochrona planetarna owija tą istotę.
Es ist runtergesprungen vom Schreibtisch, kommt auf einen zu, bedankt sich.
Zeskoczyła sobie z lekkością ze stołu. Podchodzi do każdego osobno, bierze w ramiona i składa podziękowania. Bardzo szczęśliwa.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich und die Kopie kommt und es ist wieder
I żegna się. Już kopia odbiera, zjazd do ciała, połączenie się. Bardzo się cieszymy. Następna istota uwolniona z programów. Zapraszamy teraz. Adam już był, teraz do laboratorium. ADAM.
A, D, A, M.
M. Adam.
Adam. Okay, gut, er ist auf dem Marmortisch.
I już się ukazał na stole marmurowym jest.
Und das Scan ist gerade nur über dem Kopfbereich.
I skan teraz objął głowę, bo chodzi o głowę.
Jetzt sieht man erstmal das Gehirn.
I Rafael przegląda teraz mózg.
Also die Aura vom Gehirn, die ist eigentlich komplett noch.
Już nie ma aura, która otacza mózg, nie istnieje, nie ma.
Jetzt geht der Scan weiter nach unten bis so zur Brust.
I skan teraz już przeszukuje Rafael przyczynę tego, zjechał na kark aż do ramion tam.
Also, okay. Gut, jetzt sieht man halt die ganzen Nerven, wo vom Nacken in den Kopf gehen.
I teraz
Umgekehrt.
ten hologram nerwów w karku i które są rozłożone na całej głowie. I jest zajęty Rafael teraz tym.
Das sieht man halt, dass die Nerven sehr gereizt sind, also sehr rot.
Mówi, że to są jak jeden stan zapalny tych wszystkich nerwów od karku do i w głowie.
Jetzt wird das erstmal alles gereinigt da.
I wszystko tam teraz oczyszcza, opłukuje, żeby dobrze widoczne było.
Okay. <clears throat> Jetzt kommt halt so eine Kopie von den Nerven, wo halt praktisch vom Nackenbereich bis nach oben zum Kopf gehen.
I już mówi, że bardzo zniszczone jest to wszystko, ściąga kopię tego układu nerwowego, całego karku i głowy. Ściąga i ta kopia nakłada na oryginał. I to jest sygnał dla tego układu nerwowego, jak ma wyglądać i jak ma się regenerować.
Ja, also Raphael sagt, das ist halt, das sind die Nerven total überansprucht, also die senden immer wieder Schmerz ans Gehirn und deswegen
I mówi, te nerwy całe pościskane tutaj w karku i fałszywe informacje, impulsy wysyłały i właśnie ten ból straszny głowy tworzyło to. Jest ucisk. Ja bym od siebie, ale to chyba też Rafael mi potwierdzi, Klawiterapii mit dem Stäbe, Massage, Rafael, ganze Kopf und ganze Wirbelsäule Bereich.
also, <clears throat> der Hauptgrund ist eigentlich hier der Nackenbereich, der Nacken und dann nach oben zum Kopf.
Rafael mówi, że główny punkt właśnie tego cierpienia, kark. To wszystko od karku wyszło. I tutaj pytałam się właśnie, klawiterapię zastosować. Są te pałeczki, wykałaczki, nie wykałaczki, są te długie takie, ze 100 sztuk, całą tą na gumkę wziąć i wybijać głowę, kark, ktoś musi to robić, cały kręgosłup i obok kręgosłupa te mięśnie, wszystko to najwięcej unerwione to jest właśnie, całe sygnały dostajemy stamtąd i co dnia robić i to będzie bardzo też pomocne, żeby rozluźnić to wszystko i wzmocni cały układ nerwowy. Jest wszędzie w internecie, można znaleźć nagrania na YouTube, wszędzie tam, gdzie jest tłumaczone, jak to wygląda, albo gdzieś w okolicy są, którzy to Są jakieś tam, co potrafią to robić.
Okay, also das war's jetzt schon. Jetzt sieht man halt noch, dass gerade hier dieser Bereich, da kommt noch eine Schutzhülle aus Energie drüber, dass das einfach geschützt ist.
I obkłada Rafael specjalną energią, robi tak jak hełm od ramion, cały kark i całą głowę. Energetyczny hełm.
Ja, dass die Energie halt einfach da bleibt und da arbeiten kann.
I to zostanie tak długo, aż zostanie wyczerpane. Ta energia będzie cały czas tam oddawała, żeby doszło do regeneracji.
Okay. So, der Scan fährt jetzt wieder weg.
Już skan zjechał pod stół.
Er sitzt da, er hat Tränen in den Augen, ist total aufgelöst.
Zrobione. Usiadł sobie nas, no, łzy ma w oczach i jest, no, bardzo emocjonalnie taki, rozpływa się emocjonalnie.
Ja. Vesius beruhigt ihn gerade.
No Jezus uspokaja, rozmawia z nim.
Er wird ruhiger, er ist einfach still, aber man merkt die Glücklichkeit in der Seele.
Uspokaja się. Jest spokojny, ale taki zaczyna się robić taki szczęśliwy, radosny.
Jetzt bedankt er sich bei allen und ja, verabschiedet sich und er ist wieder zurück.
I dziękuję się u wszystkich. Żegna się, zszedł ze stołu i połączył się z ciałem fizycznym. Cieszymy się. Oby jak najszybciej te cierpienia odeszły, żeby regeneracja bardzo szybko szła. Dobrze, zapraszamy w następny moment. Ja muszę do kamery. Dobrze, zapraszamy teraz do oczyszczenia Piotr. Simona już przekazała wizerunek. To jest PIO
P-I-O-T-R.
TR.
Okay, das ist ein grüner Planet.
Zielona planeta się ukazała.
Der ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Von unserer Galaxis sind das 19 Leiter.
19 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym.
Okay. Der Kristalltisch, der ist schon fast die Hälfte geschwächt.
No, bardzo mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite liegt ein runder Chip.
Zaczynają od głowy. Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv.
Jest aktywny.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny.
Und der soll halt irgendwelche Ängste verursachen.
I stwarza stany lękowe w tym człowieku.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv. Der soll die Genetikfehler unterstützen.
Aktywny. I niszczy genetykę.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip. Der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und der soll dann Störungen verursachen.
Zakłóca sen
Dann ist noch so eine Flasche da.
w kształcie buteleczki, chip ściągnięty, aktywny.
Der ist auch aktiv. Und der hat halt mit so, dass man anfällig ist für Drogen oder Alkohol, halt, dass es unterstützt.
No i ten program po prostu zmusza człowieka do brania jakichś rzeczy, alkohol, narkotyki i jakby człowiek był zmuszany do tego, żeby używać.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv und ein runder Chip, der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny. Okrągły chip ściągnięty. Też nie jest aktywny.
Die Ohren, da ist noch ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt między uszami ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der linken Seite im Auge ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z lewego oczodołu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Nacken zwischen der Wirbel ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter ist ein quadratischer Chip, der ist aktiv und das soll halt komplett Nacken, Schulter bis runter alles verspannen.
Kwadratowy chip z lewego ramienia ściągnięty. Aktywny. I stwarza bóle mięśni na całych plecach i karku.
Okay, jetzt hat Raphael wieder so ein Handtuch da.
I Rafael założył tam chustę energetyczną do regeneracji mięśni.
Bis runter zu den Finger ist nicht.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf der Leber liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z wątroby ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program już włączony.
Und das soll dann halt die Tätigkeit der Leber
No i niszczy wątrobę ten program.
Magen. Im Magen ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll die Schleimhäute schädigen.
Aktywny. I stwarza stany zapalne śluzówki w żołądku.
Also Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Prostata, da ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Trójkąt z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Męskie organy nie ma nic.
Auf der rechten Seite in der Hüfte ist ein ovaler Chip,
Owalny chip z prawego stawu biodrowego ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen.
Na nogach teraz są. Do kolan nie ma nic.
Auf der linken Seite liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip z lewej stopy ściągnięty.
Der schaltet sich gerade an.
Program zaczął się rozkręcać.
Das soll dann halt, ja, Schmerzen verursachen.
No i stwarza bóle stóp, nóg.
Okay. Raphael schaut jetzt nochmal drüber, nimmt dieses Handtuch ab.
Rafael ściąga tą chustę energetyczną i przegląd to dokładnie jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Wszystko pościągane czysto.
Dann gucken wir die Aura an. Die Aura, die ist also eigentlich stärker von außen angegriffen wie von innen.
I teraz aura przeglądana jest. Bardzo mocno zniszczona z zewnątrz jest aura. I teraz złota energia
Okay, jetzt wird sie wieder komplett gemacht.
kompletuje aurę. No, była bardzo mocno aura zniszczona. Jeszcze trochę by na zaniku była.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett. Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
Już zrobiona jest aura, odnowiona. I ochrona planetarna owija tą istotę.
Okay.
Zobaczymy teraz tą całość tej istoty po ściągnięciu programu.
Ja. Man merkt die Erleichterung der Seele, sie sitzt noch offen festhalten.
Siedzi na stole i mówi, że jest jak uwolniony, lekkość czuje.
Ja, jetzt weißt du, es gibt ihm gerade noch Informationen.
I Jezus przekazuje informacje, które zatracił.
Okay. Jetzt kommt er auf alle zu, nimmt einen Arm und bedankt sich und
Teraz szedł ze stołu i bierze w ramiona po kolei, wszystkich ściska i składa podziękowania. Jest bardzo szczęśliwy.
jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt und verschwindet wieder.
Żegna się. I już kopia odbiera, znika i połączył się z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy. Następna istota jest uwolniona z męczarni programów. Kochani, dbajcie o siebie. Na ten moment zostańcie zdrowi. Namaste.